Siemanko, siemanko koledzy. Mamy dzisiaj sobotę. Jak widać, zima nie powiedziała jeszcze ostatniego zdania, słowa. Wróciła, ale to normalne w marcu. I tak, ja właśnie zmierzam na targ. Pewnie będzie mniejszy niż tydzień temu, bo jak trochę śniegu spadło, to raczej dużo ludzi nie przyjedzie. Ale coś tam się nagra. Może dzisiaj w końcu dokupię do tego mojego szarika samca. Zobaczymy. No i co? Tyle na wstępie. Jeszcze was proszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcji, jakiegoś komentarza dla zasięgu i no i co? No i lecimy. Dzięki. Ile szariki te wiśniowe? On ma?
Zależy.
Zależy. A tak od do? Jak pan tam taki przedział?
Od 15 do 50.
Aha, dobra. A ten czubaty co to będzie? Ten...
Samiczka.
Aha. Sztuka ile ptaszki? Te pocztowe tutaj.
Słabe po dwie dychy.
To dwie dychy. A tutaj ten miks? <laughs> Ile?
Tutaj
Tak.
od 20 do 50.
Dobra. Dziękuję. A tutaj też pana dalej te?
Tak.
Te szaliki ile? Te czubate?
Szariki po 15 zł.
15. A te niżej tutaj?
Tamte po piątce.
Po piątce, dobra. I gołąbki po piątce do oddania. Tutaj po...
4 sztuki za dwie dychy, o te.
No, no.
Jak trzeba.
A to są bociany, tak? Jakieś takie?
Tak.
Dobra. Ciekawe ile te zamojskie pan ma tutaj? 4 dychy, dobra. I tych czarnych klasek będzie parka, czy nie? Nie, nie. To samce, dobra. A siwy? Co to będzie? Samiec też. A biały? Aha, wszystkie samce pan wziął? Aha, dobra. Powiki. Przepraszam, sztuka po ilu pana te powiczki? Kolorowe.
Po ile?
No po ile, no no.
Od 40 w górę.
40 w górę, dobra.
Filmik robisz?
Tak, tak, na internet, no. 40, tak?
Ruszać się trochę, ruszać.
Jakoś tam wyjdą. Dobra. Sztuka po ile te szaliki kolorowe pan ma?
Od 50 do 100.
Dobra. I to są samce i samiczki, tak?
Samce, samice.
I to też pana obok?
Tak.
I tutaj jak?
Tutaj od 20 do 200. Samczyk za 200.
Dobra, to jest pocztowy, tak? Ten biały?
Dobra?
To pocztowy ten biały, tak?
Tak, pocztowe młode.
Aha, dobra, młody. A tamten czerwonokrasy to ten krótkodzioby, tak?
Tak, samczyk i siwa samiczka.
No, samczyk. Aha, dobra. To była parka, tak? Cała?
Tak.
Aha, dobra.
Takie późne młode.
Mhm. Mamy takie gołąbki, właściciela nie ma niestety. Tutaj strasser, jak widać. Żółte fawiki.
O, proszę bardzo. Żółte pawiki i takie tutaj chyba szpaki, nie wiem, nie kojarzę tej rasy.
Do internetu nagrywasz?
Tak, tak.
I to co to ze strony masz?
Sztuka ile takie kolorowe pocztowe? Pan ma? Z 5 dych więcej?
No po 5 mógłby być.
Po 5, dobra. To są samce i samiczki, one są lotowane, tak? Dobra. O, ładnie, dobra, dziękuję. Sztuka ile u pana te standardy? To parka, tak będzie?
No samiec, samica.
Aha, trzeba sparzyć, tak jak już, tak?
20 zł.
Dobra, a te mulemansy?
30.
30, dobra. A kapucyn?
50.
50. To samiec, samica?
Samica.
Samiczka, dobra. Sztuka ile te króliczki pan ma?
Po 10 zł.
10 zł. A co to za rasa jest?
No to jest taka.
A jakieś mieszańce takie?
<laughs> Tak, bo to jest z tym.
Aha.
Ten to jest pstrokaczu samcu o takim o.
Aha.
A samica z czarnymi uszami.
Aha, a to są miniaturki czy zwykłe takie duże?
Nie, nie, to są zwykłe, to jest 5-6 kilo.
Duże. Teraz pokażę. Fajne zajączki. Dobra, to dyszka sztukę, tak? Dobra. Dziękuję. Takie szaliczki mamy. O, 5 dych sztukę szaliki. Sztuka po ilu pana te krymki?
Po 2,5 dyszki.
2,5 dyszki, dobra. A szaliki?
Po dwie dychy.
Dwie dychy, dobra. I z tych krymek są samce i samice, tak? Różnie. Dobra. Po ile zamojskie? Tutaj te murzyny.
Po 20.
20, dobra. A tutaj szaliczki?
Po 40.
40. A tutaj? 30, dobra. Sztuka po ile u pana te staropolskie?
Po 50 zł.
50 zł, dobra. To są parki, tak? Parka.
To są te parę, ale 50 za sztukę.
A za sztukę, dobrze. A tutaj te kapucyny jak? To parka, tak?
Stówkę za parę.
Dobra. A te rysie, tak? To są?
Tak, o po 30 zł.
Rysie. 30, dobra. A to kogucik, tak?
Kogucik.
Ile on?
A, będę cenił 70.
50. Taki łapciaty, fajny, no.
Tak, to jest karzełek łapciaty.
A tutaj? Ty chcesz pana? Ten królik biały ile?
Biały 50 królik.
A kura? Nie, kogut, tak?
Kogucik, a ten 60.
60, dobra. Sztuka po ile bocianki pan ma?
No.
Tutaj. Ile?
Wiesz?
<laughs> A jak pan ceni to?
Gdzie?
Te bociany. Mało?
Wybierz tu się ładnie.
No dobra, nie wiadomo ceny. Tu mamy takie gołąbki. A właściciela chyba nie ma. Jakieś różne mieszańce. Czy mieszańce, krymki. Jakiś standard, mewka. Tutaj tak samo. Jakieś mieszańce, cepel. O.
I tutaj mamy gołąbki po dychę, jak zawsze, też pana nie ma, właściciela. Szariki. Tutaj jakieś takie szymel. Nie wiem co to. Gołąbki wszystkie po dychę. Pan jest co tydzień, można przychodzić, kupować. I po ile pan ma?
Po 15 i po 20.
15, dobra, a co to za rasa? Belgii czy?
Belgii.
Belgii, dobra. 15, 20, takie króliki.
Jaka to cena? Po 15.
Takie zamojskie po dwie dyszki. Tutaj klacki. Ile to pana może? Tak. Po dwie dyszki. A indyki nie wiem, bo <clears throat> nie ma właściciela. Poszedł. Ma takie ptaki. Proszę bardzo. Pomimo śniegu przyjechali też ludzie z kwiatami, jak widać, z warzywkami. Także nawet taki śnieg, to handel się kręci. Można przyjeżdżać. Tutaj gołąbki na pewno znacie, te klatki kolorowe. Pan jest co tydzień. <clears throat> Te ceny różnie. Takie pocztowe po 5 dyszek ma. Tutaj też pocztówki. Tutaj jeszcze słyszałem, że są kurskie, rollery. I ceny tak z tych droższych raczej. 50, 100. Jakoś tak. Zamojskie. Tam jeszcze też dwa rzędy klatek. Ładne ptaszki można wybierać, kupować. Jak ktoś chce, z tych porządniejszych, droższych. No proszę bardzo, jest czym wybierać. Króliki w jakiej cenie pan ma? Tutaj te. Króliki w jakiej cenie pan ma?
A to zależy, kurwa.
Zależy. A ten tutaj taki.
No.
To ten.
Bo ten, o ten 80.
No, ile on? To samczyk będzie, tak? Samczyk, dobra. A po ile te murzyny pan ma i jaśniaki? Po 3 dyszki, dwie?
Ale które?
Te murzyny i jaśniaki po ile?
Umie te murzyny?
No, no.
Po tej ci sprzedam, to para jest.
Aha. A ten taki łapciaty co to? Ten.
To gil? To gil jest.
No, no, aha, gil, dobra.
Te od?
No, no.
To gil.
Gil, dobra. A tutaj też pana, te na górze?
Jak?
Tu też pańskie te?
Tak.
I jak pan tutaj ceni te kingi te? Dobra, a bocian? Ten?
Po dwie dychy.
Po dwie dychy, dobra.
Po trzy czajki.
Po trzy czajki, dobra. A tutaj ten... Aha. Dobra. Takie gołąbki, jak widać. Powiem wam, że dość spory targ, niż się spodziewałem. Proszę bardzo, trochę ludzi. Już szaliczka nie będzie samotna. Jest takie coś do niej. Średnie takie, ale dwie dychy dałem po negocjacjach. Także będzie zadowolona, jeśli będzie samotna. Fajny kolorek taki. I dzisiaj chyba będzie bez aktualności z hodowli, bo zimno. Nie chce mi się dzisiaj do nich jechać. Tego na kwarantannę wsadzę sobie w domu. I damy go za tydzień. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Oj, na jakieś błoto się wpierdzieliłem. No, samczyk taki jest. Coś dokupione.
Także będziemy parować z tamtą wróblową. Dzięki za wszystkie komentarze, subskrypcje. Chciałem trochę dłuższy filmik dzisiaj skleić, ale zimno jest, nie chce mi się tu już chodzić. Kupiłem to, co chciałem, proszę bardzo. Pozdrawiam wszystkich widzów i do następnych filmów. Dzięki, cześć.